Aż sobie zobaczę na tego trackerka. Tylko co tu pokazuje ze staty? trzy zero. No i K D B gdzieś bliżej jeden pięćdziesiąt. Ja nie rozumiem tego zabiegu, dlaczego wszyscy muszą startować od tego Nighthaven. Najniższego. Alex. Oni badają Nighthaven. Chcemy coś innego?
No, Dostojewskiej?
Yy, już nie zdążyłem zmienić.
Oż chuj. Konsulat w sumie byśmy mogli zbanować.
Dostojewski też po reworku.
Dobrze jest.
Ja lubię kafę. Kafe jest spoko. No chyba, że trafisz na spocuchów, którzy znają wszystkie spawn piki.
Walkirie zbanuję, nie lubię ich i kamer.
Może być.
Strasznie mocne ma te kamery tu.
Blackbird. Blackbird jest praktycznie w każdym meczu banowany na pierwszym tym.
Zaktualizowałem dzisiaj system w telefonie. Wszedłem do galerii ze zdjęciami. Zezwól na dostęp. Galeria wymaga dostępu do pokazu i powiadomienia, aby poprawnie działać. Dotknij ustaw, aby przejść do uprawnień.
Brzmi jak Android.
Brzmi jak Android inny niż czysty Android. I tak, to jest inny niż czysty Android.
No, czystego Androida to ma tylko Pixel albo trzeba roota zrobić.
Kiedyś miałem telefon z czystym Androidem, to był Xiaomi jakiś.
Xiaomi miało czystego Androida?
Eee, ta, Mi A trzy.
Nawet nie widziałem.
Telefon, nie wiem, ośmioletni teraz już, czy może siedmioletni. Ale miało i był świetny. A teraz menadżer plików wyświetla mi reklamy.
<laughs> Nieźle.
Więc tak, nigdy się nie pozbywajcie e, czystego Androida, jeśli go kiedykolwiek mieliście.
Myślałem, że powiedzieć nigdy nie pozbywajcie się swojego iPhone'a.
A iPhony są, mają inne wady.
<laughs> Nie, mają inne wady, dokładnie. Na piano jest otwarte okno, ale nie wiem, czy, czy tam był puls?
Zabiłem przecież.
A to z pulsa, tak?
To wychodzi, Piotr.
Nie, nie wiedziałem skąd go zrobiłeś. No, widzę, że ktoś padł, ale nie wiedziałem skąd. Puls z takim spawn pickiem trochę bez sensu, no to...
Ty zmieć, Piotr.
To jest, to jest nic.
No ale w miedzi są teraz wszyscy.
Tak, to jest mm, tygiel.
To jest...
Miks.
My też mamy miedź, pamiętaj.
Akurat Piotro to miał mieć zawsze.
No tak. No przecież oni nawet nie patrzą w tę stronę, co trzeba. No ja pierniczę. Aż mi smutno na nich grać.
Defuser is online. Op four last stop standing. Op four eliminated.
Nie uważacie, że tak ciemno teraz w ogóle?
E, tak, są miejsca, są miejsca, gdzie jest bardzo jasno i są miejsca, gdzie jest dosyć ciemno.
W tej grze? Nie, to mi się nie podoba właśnie. Co panujemy?
To ja chyba powiem, że nie mam zdania. Mirę na kolejny site. Albo Caveirę. E, dobra, to Mirę.
Nie.
Caveirę zbanujemy na kolejnym. Bo jak wezmą kół...
Ja kamerą mogę grać.
Jeszcze raz?
Kamerą mogę zagrać.
No ale ty nie banujesz sobie, tylko im.
Bra- grałem Blitzem, oni zbanowali Mountaina?
No ale później jak my będziemy po tamtej stronie, to co?
A oni... No to oni banujesz od początku, resetuje się i wtedy oni mogą ci zbanować, nie masz na to wpływu.
A. Okej. Rozumiem.
Need to use your drone to locate a bomb.
Co nie grałem w ogóle? To samo?
Góra.
Your drone has found a bomb.
Natomiast widziałem jeszcze doktora i nie wiem kogo. Ścianę wzmacniał.
Ten seconds to insertion.
Po tej kaczy napchali.
Five seconds.
Ktoś jest na pierwszym piętrze, na parterze. Dwóch na parterze.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Warden.
Warden i Lesien z parteru będą spawn pikować od drugiej strony. A wzmocnili ścianę teraz.
To jest.
Must recover the defuser. One friendly operator remaining.
Aj, aj, aj. No, Echo ma ten, y, awatar z Emeralda.
Op four eliminated all friendlies.
Ale mnie wjebał.
No, jeden do czterech miała, więc...
Nie, tu klaszkę bym zbanował, ale nie da się.
Może ja bym Caveirę.
Turbarą. Albo Gaida.
Ja bym Caveirę, bo ja chcę z góry z tego sfuzować. Jak los da.
We need to locate a bomb. Your drone has found a bomb. Ten seconds before insertion. Five seconds before insertion. Proceed to bomb's location and defuse it.
Jak rozumiem, wy się tam wpierdzielacie na, na hama.
No jak.
No to ja na hama fuzuję.
Tu nikogo nie ma w tym pokoju, tu sfuzowałeś.
Miuta mają. Ostatni jest miut.
Przebieg bardziej w tę stronę.
Co tu się dzieje?
Op four last operator standing.
Nie jestem pewien, czy tam nie było ostatni, ale... Nie wiem, czy to się przewalał miut, smoke.
Defuser is online and active.
Ale weszliśmy jak z pocuchy.
Ale mnie pociął. Jeden H P ma.
Op four neutralized. Mission successful.
Najlepsze jest to, że celownik miał na głowie, a nie zginął.
Brawa, please. Nienawidzę ścierwa.
Brawa? Co tu ci brawa popsuje?
Blackbird.
Dokładnie.
To, że mi kamerki rozwala.
Nie bardzo rozumiem, jak ten korpus działa, ale... A, nawet kogo nie ma. To już go nie lubię. Uj, zagrajmy Clash.
Włosy jej wyrosły. Łysa była.
Jest, wygląda bardziej jak chłop.
Secure the area. Keep the bombs protected.
A jak użyłeś tego?
Bo ja wiem. Wiem, że możesz to rozstawić.
Ona może biegać z tą tarczą, rozumiesz to?
Kurwa mać! Zaraz mnie pojebie z, tą, z tymi kamerami. No, popsuli mi mapę, no. Nie da się
Blitz.
Piotr.
teraz kamery ustawić.
<laughs> Blitz tylko
Ona może, ona
No zobacz to.
bez tego.
No spierdoliłem się na dół, no.
może biegać.
Dobra, G G.
Ten seconds left.
Popsuli miejscówę.
Nie marudź, nie marudź.
Op four has located a bomb. Be ready for assault. Down to five seconds.
No ale mam taki humor dzisiaj.
No widzę właśnie.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
A jak ona tą tarczę może zostawić?
Nie wiem. Ale może.
Gdzieś drzwi otworzyli.
Przecież to nic nie wzmocnione jest w ogóle.
Nie, po drugiej stronie.
Piano. Choinka.
Tam był Blitz. Blitz jest na nowym tym, na nowym balkonie. O, odpaliłem mu przypadkiem ten. Gaśnicę. Tu Blitz na cigar. Po.
Skup swoją ich uwagę na sobie, Piotro.
Jezu, spadłem z balkonu. To skupiłem. I nie mogłem przycelować.
Nie ty.
Kogo tam masz?
Tarczownik.
Osa na dwójce.
Gdzie ten Deimos jest? Czemu go nie widzę? A, widzę.
Osa w lodówce.
Friendly, last operator standing.
Okej. Osa w lodówce. A, ta ściana da się przebijać, dobra. No ta.
Ho, ho.
<laughs>
One op four remaining.
Aj, aj, aj.
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Idziemy kuchnię, czy idziemy to samo?
No w ogóle połowa ścian nie była wzmocniona, ja nie rozumiem tego.
Byłem zajęty próbowaniem ustawić jednej kamery i spierdalaniem się z drugiego piętra na parter.
Czy ty się kurwa zabił dechami w tej zamrażarce i chuj.
Nie no, krótko w niej siedziałem w tym meczu. Miałem strasznie słabą kamerę ustawioną.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Próbuję raz jeszcze. Tu mam obstawione.
Ten seconds remaining. Down to five seconds. Op four has yet to locate a bomb. Op four found a bomb. You must defend it.
Chciała być sprytna. Ale jej nie wyszło.
Ja na ranie mam, nie?
Co jest na piątce? Nie wiecie?
Co ma być?
Blitz na, na czerwonych. On wbiegł tu? Tu jest Blitz. Dobra, nie ma Blitza. Ale bezczelny typ. Na dole. Na widać na pierwszym na parterze. Nie na parterze, na pierwszym piętrze, dobrze mówiłem.
Op four, last stop standing.
O matko.
To ja jak coś. A, wy nie żyjecie, dobra.
Down to fifteen seconds. Ten seconds left.
Jest.
Op four eliminated. Mission successful.
Ej, jest to dobry pomysł moim zdaniem. O, RAM też dobry pomysł.
Po co na górę? A, na bana w sensie.
Tak, tak, tak. Hmm, dobra, mam nadal tego maestra.
Secure the bombs.
My Artilla is on.
Down to ten seconds. Five seconds to insertion. Increased surveillance on bombs. Op four has a defuser. Op four found a bomb. You must defend it.
Co to się stanęło?
Poddali się.
To oni sami się zabili?
<clears throat> Wydaje mi się, że z fuzem, jakby się od czegoś odbiło.
Doskonaliłem moje kamerkowe niebo.
Gdzieś słyszę tarczę. Tu obok miuta jest tarcza. Nie ma tarczy.
Coś słabo to rozegrali.
Op four, last operator standing. Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
To co, dzisiaj wbijamy tego? Brąza?
To chyba jeszcze z jednego trzeba zagrać, bo to jest seria zwycięstw.
No. Fuj, miałeś przy sobie logo Ubisoftu.